Co to za szalik?
No to jest szalik naszej drużyny trzecioligowej Das Basket Hills, która tak znakomicie spisuje się w rozgrywkach tutaj na szczeblu trzeciej ligi. Także no bardzo miło, że możemy kibicować kolejnej drużynie w Bielsku-Białej.
Bierze raz, tak? Raz, dwa, trzy. Zostaje nam wyrzucający Łukasz i piąta osoba, która musi w zależności od tego.
To kolejne spotkanie rozgrywek trzeciej ligi koszykówki w Bielsku-Białej. Koszykarze Das Basket Hills grają w hali na ulicy Bratków. Tu, jak twierdzą kibice, zawsze są
Emocje są duże. No i w ogóle dobrze grają.
Tym razem wydawało się, że emocji nie będzie. Po pierwszych dwóch kwartach koszykarze Basket Hills przegrywali z wiceliderem rozgrywek AZS-em Katowice aż 19 punktami.
No nie jest dobrze, chłopaki jakoś zaczęli dosyć fajnie, ale potem nie wiem, czy trenera zmiany może trochę miały wpływ na to, że no niestety do połowy jest nieciekawie, ale liczę, że chłopaki trafią ze 2-3 trójeczki i jakoś to potem pójdzie.
W przerwie rozmawialiśmy z kibicami.
Tak, jestem kibicem bielskiej koszykówki, ale z tej racji, że mój syn gra.
Rozmawialiśmy też o klubowych szalikach.
Tak, oczywiście mamy tutaj paru stałych kibiców, którzy zawsze przychodzą i
Klub kibica się rozrasta.
tak, powolutku coraz więcej osób przybywa.
Od kiedy? No od samego początku, kiedy powstały. Dostałem szaliczek od chłopaków, także ostro kibicujemy i liczymy, że dzisiaj też będzie dobrze.
Po przerwie dzięki świetnej grze Bielszczan udało się odrobić straty. Przez chwilę na świetlnej tablicy widniał nawet remis. Niestety po emocjonującej końcówce to zespół z Katowic mógł cieszyć się z wygranej.
Dużo będą robili, więc podziw dla nich za to, że się nie poddali mimo tej przewagi na początku, więc poszło im świetnie. Może tak, jesteśmy z nich dumni.
Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce.
Das Basket Hills Bielsko-Biała, KŚ AZS Katowice 69-73.
W takim mezocyklu treningowym, jak trenujemy, to wydaje mi się, że troszkę brakło siły przede wszystkim. Celności na pewno też troszkę, niemniej jednak troszkę siły i wytrzymałości szybkościowej, tak bym to powiedział.
Dużo serca włożyliśmy w to spotkanie. No brakło w końcówce, nie wiem, może doświadczenia, jest to nasz pierwszy sezon. No graliśmy też z niełatwym przeciwnikiem, drużyna z Katowic jest wiceliderem, do tej pory doznała tylko jednej porażki i to z drużyną z Bytomia, także no naprawdę nie było łatwo. Szkoda też tej pierwszej połowy, troszkę na początku dobrze weszliśmy w ten mecz, potem coś siadło. No całe szczęście, że w drugiej połowie jeszcze pokazaliśmy charakter, wolę walki i no przegraliśmy, ale mam nadzieję, że kibice są zadowoleni, bo pokazaliśmy serce i zaangażowanie.
Te dwie ostatnie kwarty napawają optymizmem.
Ja bardzo się cieszę z tych dwóch ostatnich kwart, natomiast martwi mnie jednak brak nawet nie koncentracji, tylko dyscypliny taktycznej w jednej z kwart, bo powtarzalność kwart warunkuje o potencjale zespołu i o jego, że tak powiem, sile taktycznej i wartości taktycznej.
Tak, jest moc. Myślę, że z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej. Ciężko trenujemy, przykładamy się i myślę, że będzie jeszcze dobrze.